No co wy robicie te śmieszne, głupie misje?
No.
Robimy te śmieszne, głupie misje, tak.
To mnie możecie zawołać dopiero jak będziecie robić misje na mapach społeczności.
Dobra, no to z Echem idziemy na najgorszy możliwy opór.
Nie, to ja to zrobiłem jak tylko mogłem, to ja to zrobiłem, żeby nie musieć tykać więcej tej pieprzonej mapy. Ja się pytałem, o czym gadaliśmy, bo ja jeszcze nie wiem, o czym gadamy.
Co?
Jajco!
Ty wiesz co, ja coś czuję, że my na voice chat to my powinniśmy na trash talk przejść normalnie, nie?
<laughs>
Sugerujesz, że gadam o śmieciach?
No, oczywiście.
Ja się czuję, jakbym otworzył śmietnik, nawąchał się tych smrodów i głupawki dostał.
Echo, ja pamiętam, jak ty raz dostałeś głupawki, ludzie się <laughs> Pamiętasz kartę zapowietrzony Echuś?
<laughs>
Czy to ptak, czy to samolot? Nie, to <laughs> zapowietrzony echuś.
A właśnie, bo tutaj tego, objective jest uciekać z tej wyspy. To dzięki Echo, że ty to robisz.
Tak.
Ja się nie zorientowałem, no to lecimy.
Czekaj, powtórki, ale mówimy o czym?
Tych czapek z tych, nie broń.
Powtórki broni?
Duplikaty.
A, halloweenowe te?
Też.
To tu nie lepiej po prostu dać, jak nie możesz wymienić, usuń?
Nie, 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 nie musi on usuwać tego.
To co on z tym może zrobić?
Jest coś, ten gargulec, nie? Co tam masz go?
No.
Jest na nim taka opcja, że transmituj przedmioty. Bierzesz trzy te twoje powtórki, transmitujesz je i masz jeden nowy. Losowy.
Ale też nie można go wymienić?
Tak. Ewentualnie jak masz szczęście, część z tych czapek możesz przekrafcić na zwykłe czapki, które normalnie będą do noszenia, ale też będą nie do trade'u.
Wyobraź sobie, gdyby przy kraftowaniu mógł ci wydropić żuła.
No panie. Tak, za moich czasów rzeczy, które się dropiło z Halloween, były do trade'u.
O no, kurwa.
A właśnie, taka ciekawostka. Jak robiłem tę misję, uważajcie, uważajcie, zdropiła mi halloweenowa czapka dla Meda. Tradable! Ogólnie zdropiła mi czapka, jak grałem, no.
A, chyba że tak. No to spoko.
O to mi...
Znowu?
Jak mi słuchasz tego?
Dobrze. Jejku, jaki bulwers.
Nie chlap, nie chlap mi do ucha.
<laughs> Ojej. Teraz się wylizał, lol. Tfu, tfu, tfu.
Dobry Vulpix siadł, spokój.
Spierdalę.
<laughs> No słuchaj, masz takie awatary, tak się identyfikujesz, no to czego oczekujesz? Dobrze, że cię w Pokeball jeszcze nie zapakował.
Yo. Maziu, jakiś ciebie kuźwa raper.
<laughs>
No ale nie czuję, kiedy rymuję, a z was są tylko tępe chuje.
Dostałem goglo wąs dla medyka.
Czyli tak wspomniałeś, tego nie miałeś.
Odpowiednią reakcję.
A ja skończyłem kontrakt i to już w jedną rundę, także nice. To możemy wyjść stąd, Echo, i zacząć prawdziwą męczarnię grania na Ghost Forcie.
Maska Demomana, ja pierdzielę, co za drop.
Właśnie myślę, a może pyro spróbuję. O, już przyszedł od razu. Psuja zabawy.
To po chuja się przebrałem i jeszcze mnie od razu wypierdzielił.
<laughs> A właśnie, kontrakt trzeba aktywować. Czekaj, najpierw ten rozliczę. Bo ja już zacząłem grać Ghost Forta, a jeszcze nie rozliczyłem Jadukta. Już zaraz idę do przodku, marsz. Aha, oczywiście mi kontraktu nie pokazuje. To czekaj, to zrobimy taki trik. Retry. Więc jestem ciekaw, czy ponowne włączenie się na serwer naprawi problem. I naprawiło problem, nice. Ale gość obrywa mocno.
Pys.
Szybko poszło. Proszę. Uff, udało się uciec. Dobra, zabiłem dwóch. Jejku, momentalnie mam większość kontraktu zrobione. Jejku, spadaj, pyro.
No ja też 68 już mam.
Ja już mam... No mamy tyle samo. Ale jak ten mnie wnerwia pyro, on mnie ścigał przez całą mapę.
Maziu. Maziu.
Co?
Maziu. Nie pal się tak bardzo. Ta gra jeszcze tyle potrwa, że zdążysz sobie śniadanie na cały tydzień zrobić.
Właśnie fajnie denerwuje. Bro.
Dobra, weźmy te duszki. Zniszczyłem teleporta. O, dostał własną strzałą. <laughs> No chyba se... <laughs> Przyszedł i mnie krytem walnął. Ale dobra, niech oni to wygrają. Przynajmniej za minutę skończymy kontrakt. Ten medyk co chwilę u nich ma ubery, czaisz?
No nie wiem, może dlatego, że smyram Erasmusa piłą.
To znaczy właśnie Shiny wykrakał.
No właśnie.
Znowu jest.
O, hello, soldier.
Jestem w środku Erasmusa i żygam tęczę.
Spójrz na mnie.
Gdzie? A,
Trochę
Tutaj, spaj.
no.
ciężko, jak on jest po tej stronie komputera, a ty tam.
Zniszczyli mi. Chciałem ciebie poczęstować kawałkiem arbuza. Ale widzę, że już masz kawałek na mordzie.
<laughs> Ja mam nie tyle arbuza, co dynie. Ja nie wiem, gdzie tu masz arbuzy na tej mapie, ale spoko. <laughs>
Wyjdę, wyjdę. Nie weszłem, kurwa.
What?
No, teraz ja zabiłem tego medyka.
Coś musiał postawić to mini działko.
To nagrywasz czy nie?
Tak?
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Nienawidzę cię, kurwa.
This is gonna be a video. <laughs>
Nienawidzę cię. Jestem To będzie w najnowszym filmie, bo ty Halloween nagrywasz, mendo zasrana.
Tak, Halloween z Shinym. <laughs> I Shiny nie zbiera cukierków, tylko inne rzeczy. Na Halloween.
A to ja zbieram na Halloween.
Jakieś grzybki i inne halucynki. <laughs> Bo tak brzmisz.
Stary, masz coś do moich halucyn? Dopiero co zbierałem, zebrałem ponad kilo.
A on z tych halucynek kropki wyrzuca, więc spokojnie.
No tak. <laughs> Jak grzyb ma kropki, to wystarczy je wyrzucić, już nie jest trujący. <laughs>
Kurwa, debile. Ja wam przyniosę kiedyś, kurde, muchomora i wytnę z niego kropki i powiem, macie, wpierdalajcie.
Albo lepiej, bo z wycinaniem kropek może być dużo zabawy, tylko po prostu pomaluj na brązowo. <laughs> I już.
Na brązowo, kiedy one są czerwone, to jakoś takie... O!
Debile, no.
<laughs> Shiny triggered.
No bo ja to jedyny na grzyby wchodzę, wiesz, ja się znam na tym, a wy mi, kurde, pieprzycie o <laughs> wycinaniu i malowaniu.
O jedzeniu muchomorów.
Znaczy nawet sromotnikowego da się zjeść, jak go ten przygotujesz.
Każdego da się zjeść, ale niektóre tylko raz.
48 sekund zostało do zakończenia rundy przez jeden z teamów i nach, Merasmus jeszcze raz przyjdzie dosłownie 20 sekund po tym, jak skończyliśmy go bić jeszcze niedawno.
O, duszę ktoś zostawił.
Upuścił.
Kurwa, Rudy nie zdążył ukraść.
<laughs> Lol. O.
Kuźwa.
Dancing, dancing, dancing. Jesteśmy martwi, patrząc po tym, <laughs> jak bardzo tutaj... Ja jestem na pewno martwy.
Ej, to ten taniec w ogóle ma...
Ej, Merasmus!
Ciekawe, co jest na dole.
Twoja stara.
Złapię cię.
Tak, złapię cię.
O, poleciał Echo. Ty słabo żeś wyleciał.
Jep. <laughs>
Mazzz, czemu twoi widzowie są tacy edgy?
Na pewno nie tak jak Merasmus, który właśnie <laughs> przyszedł.
Nie, bo zawsze jak widzę, że zawsze jak widzę, że
Dobry. Przebił.
Powiem tak, Shiny, twój ostatni awatar jakoś wyróżnia się na tle tych wszystkich rysunków.
tykach, które oni zakładają. Co masz na myśli?
<laughs> W podobnym kierunku idzie.
A, no bo akurat takie wyszło.
A widzisz, no.
Wyjątkowo.
Mhm, dobra.
Czy ja patrzyłeś na grafiki, co teraz wstawiłem? Fuck you!
Whatever. <laughs> I ta. Dobra, ja otwieram dwie paczuszki. Wow, spellbook page i skrzynka, którą nie mogę wymienić dalej. Po co mi to?
O, a ja dostałem zużytą pułapkę dla snajpera.
A właśnie, Mazzz, coś muszę powiedzieć.
No.
Masz chujowy skin w Minecrafcie.
Dopiero teraz ci się zebrało?
Nie podoba mi się screen Creepera. Skin Creepera, tak. Screen, kurwa.
Mi też się on nie podoba, ale na szczęście to nie ja go noszę.
Co nie?
Whatever.
Gówniany.
Ja ciebie to... Dziękuję wam bardzo, nie? Dobra, Shiny, możemy teraz pójść na mapę community. Chcesz dołączyć czy nie?
Bum, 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 późno.
4 razy szybciej będziemy robić. Jak dobrze pójdzie, to wystarczy jeden mecz i tyle. Na każdą mapę.
No, w sumie to do tej pory zazwyczaj wystarczał jeden, tak czy inaczej, nawet jak graliśmy we dwójkę. Tam drognan pewnie już masz wszystko porobione, co?
Nawet w pojedynkę.
Halo.
Drognan pedale,
Masz już wszystko...
Halo?
pytają się czegoś.
Halo!
Halo! Z ciekawości, sprzedałeś tego Unusual Fierę?
Nie. Znaczy, wystawiony jest, ale nie schodzi.
O.
Halo?
Halo!
Mas.
Poziom gimnazjum, nie? Udajmy, że ich go nie słyszymy.
Mas.
<laughs> No to lecimy, Shiny.
To idzie zbyt
Obserwuję cię.
O kurwa, ściana.
<laughs> Ups!
On na mnie patrzy.
<laughs>
<laughs> Kto to był?
No ja.
Shiny, nie!
Czy on za mną skoczył?
Tak, tak.
Nie no, co ty?
No jejku.
<laughs>
Ej, to było kompletnie niezamierzone.
Ty tak serio tam wpadłeś niechcący?
Tak.
Ale z ciebie dno.
Ja ścianę, ma się w dziurę, no. Co?
Doskonały początek gry.
Gdybyście wiedzieli, jak mój wakinator śmiesznie poleciał.
Ups.
Co ty?
What shall we do? Die. Cześć, Spaju.
Jest tam idzie. Dobra, pada. Nie pchaj się tam Echo, bo cię zajdą z kilku stron.
Nie pcham, nie pcham się. Ale mój minigun co innego.
Jesteś gruby. Ej.
O, siema. Uciekł.
No. Serio? Ja chcę specjalnie tą dynię zniszczyć, żeby w razie czego Shiniego z niego nie zabili i sam się zabiłem, bo ten mnie nie chce wyleczyć.
<laughs> Znaczy doceniam, doceniam, żeby nie było.
Ale ty nawet nie chcesz mnie wyleczyć.
Idą z tyłu heavy. Plecy, panie, plecy. Idą nam na...
Jak to miło patrzeć, jak kontrakt sam się robi.
Plecy za tobą, Echo, no! Echo tu!
<laughs>
Jesus, spoko.
Kurde, odwróć się w końcu!
Wow. Ej, ej.
Mam trzy strony do...
Pomóż mi! Palą mnie, co tu się dzieje?
A podobno to ja się denerwuję.
To jest? Echo za tobą ten Echo, ty jesteś kurwa ślepy?
<laughs> Lol.
<laughs> Nie.
Ty przechodzisz obok tego Ubera, napierdziela jeszcze random krytami, a ty nic nie widzisz.
Ominąłem ich, bo byli na Uberze. Co mam zrobić?
No ale mogłeś poczekać, jak nie patrzyli na ciebie. Miałeś kurde w akinatorach, mogliby ci possać. No i idź
Wejście.
Idę.
grubasze zasrany.
Idę.
Mówisz o tym Szymonie 9995?
Przypieraj szybciej tymi syrami. Po lewej masz heavy'ego.
Okej. Okej.
No i co ja mam z nim zrobić, jak on jest daleko?
Po prawej masz snajpera.
No.
Wiem.
Wszędzie masz coś!
Super call-out. Wszędzie są wszyscy.
Gdzieś ktoś jest.
<laughs> Tam! Uważaj! <laughs> O, zabiłem gościa z daleka.
On tam jest, uważaj. On tam...
<laughs> To żyje! Echo już jedzie na pole walki.
O, kogoś.
Jadę!
Kogoś będą.
<laughs> Suń się. Ja pierwszy.
Echo nagrywają nowy odcinek do Most Wanted.
<laughs> Tak, w jego okolicy. Echo będzie głównym bohaterem. Samochód!
Punkt nam przejmują.
Wiem, właśnie tam strzelam, nie wiem, czy
Ach, Spike z
To chodź do mnie, a nie z tym
zauważyłeś.
teleportem, ja pierdolę.
gównianym medykiem.
Ja muszę ich zajść od tyłu, żeby być efektywny, ale whatever.
Czy wy coś bronicie tam w ogóle?
No ja zabiłem tu ich paru.
No ale dalej jest ich trzech na punkcie.
No zabiłem dwóch na punkcie, no halo! Gdybyś poszedł ze mną, to bym może zabił więcej.
No było trzech i jest.
Przepychanka! Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy! Trafiłem, udało się.
I co, będzie kontrakt gotowy?
<laughs>
Lol, jest. Aha, jest tego. <laughs> Needs to update.
I wyszedł.
Serio? Trzeba zupdate'ować TF-a, jakiś patch wypuścili teraz.
Kurwa mać.
Nie można gier szukać.
Gdzie?
No patch jest do TF-a.
To co, wychodzimy?
Czyli muszę zresetować TF-a.
Tak, <laughs> żeby znaleźć nową grę, trzeba zresetować TF-a. No jaki bulwers, no cieszy. Po raz pierwszy od dawna update'ują tą grę. Bulwers shiny, bo nie może pograć.
A jak update'ują? Pewnie wstawiam jakieś gówna, skrzynki, coś, za co trzeba ból.
20 mega update'a.